A na scenę zapraszamy panią Martę Zabłocką. W jej wykonaniu również dwa utwory, Ignaś i Stworzona jest koza.
A do występu przygotowuje się pani Dorota Bernat.
Na wysokiej górze tam Ignasio łoże, jeszcze dzisiaj nic nie ja, jeszcze dzisiaj nic nie ja. Helusiu kochanie, zanieś mu śniadanie, tylko z nim nic nie godoj. Nie mogła wytrzymać, musiała się spytać, ile Ignaś bydła mos, ile Ignaś bydła mos. Mam jedne króweckę i mleka fajeckę, taki z mnie gospodarz. Na wysokiej górze tam Ignasio łoże, jeszcze dzisiaj nic nie jadł, jeszcze dzisiaj nic nie jadł. Helusiu kochanie, zanieś mu śniadanie, tylko z nim nic nie godoj. Nie mogła wytrzymać, musiała się spytać, ile Ignaś świni mos, ile Ignaś świni mos. Mam ci jedno prosie, w kieszeni je noszę, taki z mnie gospodarz. Na wysokiej górze tam Ignasio łoże, jeszcze dzisiaj nic nie jadł, jeszcze dzisiaj nic nie jadł. Helusiu kochanie, zanieś mu śniadanie, tylko z nim nic nie godoj. Nie mogła wytrzymać, musiała się spytać, ile Ignaś łowiec mos, ile Ignaś łowiec mos. Mam ci jedno jak nie w sobotę je zażnę, taki z mnie gospodarz. Na wysokiej górze tam Ignasio łoże, jeszcze dzisiaj nic nie jadł, jeszcze dzisiaj nic nie jadł. Helusiu kochanie, zanieś mu śniadanie, tylko z nim nic nie godoj.
Nie mogła wytrzymać, musiała się spytać, ile Ignaś kurek mos, ile Ignaś kurek mos. Mam ci jedne kurę, uciekła me w dziurę, taki z mnie gospodarz. Na wysokiej górze tam Ignasio łoże, jest dzisiaj nic nie jak, jest dzisiaj nic nie jak. Helusiu kochanie, zanieś mu śniadanie, tylko z nim nic nie godoj. Nie mogła wytrzymać, musiała się spytać, ile Ignaś portek mos, ile Ignaś portków mos. Mam jedne porcięta na co dzień i święta, taki z mnie gospodarz. Na wysokiej górze tam Ignasio łoże, jest dzisiaj nic nie jak, jest dzisiaj nic nie jak. Helusiu kochanie, zanieś mu śniadanie, tylko z nim nic nie godoj. Nie mogła wytrzymać, musiała się spytać, ile Ignaś talarów mos, ile Ignaś talarów mos. Jak się ożenimy, to się dorobimy, będzie z mnie gospodarz. Będzie nos do pary, będą i talary, będzie z mnie gospodarz. Stworzono je koza, żeby gruski trząsła. Koza nie chce grusków cąsać, gruski nie chcą spodać. Stworzony je pies, żeby kozę kąsał, a pies nie chce kozy kąsać, koza nie chce grusków cąsać, gruski nie spodają. A po to je kij, żeby piesa walał, a kij nie chce piesa walić, a pies nie chce kozy kąsać, koza nie chce grusy cąsać, gruski nie spodają. Stworzony je kij, żeby piesa walał, a pies nie chce. Stworzony je łogiń, żeby kija spalił. Łogiń nie chce kija polić, a kij nie chce piesa walić, a pies nie chce kozy kąsać, koza nie chce grusków cąsać, gruski nie spodają.
Stworzono je woda, żeby ogień zalać. Woda nie chce ognia zalać, ogień nie chce kija palić, a kij nie chce piesa walić, a pies nie chce kozy kąsać, koza nie chce gruzków cąsać, gruski nie spadają. Stworzony je wół, żeby wodę wypił. Wypić wodę wół musiał, woda musiała ogień zalać, ogień musiał kija polić, a kij musiał piesa walić, a pies musiał kozę kąsać, koza musi grusę cusać, gruski pospadały. A jo zadra se fartusek, buda zbierać grusek.